Zajmowanie się domem wymaga wyjątkowego zestawu umiejętności. Sprzątanie, gotowanie i naprawianie to niektóre z moich zalet. Nie urodziłem się w Inazumie. Przypłynąłem tu łodzią aż z Mondstadt. Inazumianie są bardziej skupieni na etyce niż mieszkańcy Mondstadt. A skoro o tym mowa, jeśli chcesz znać opinię panienki, będziesz musiał ją o nią wyprosić. Jest tak uprzejma, że nie zawsze mówi, co myśli. Ludzie, których uwaga jest skupiona na słabościach innych, zwykle odsłaniają swoje własne. Obczaj to! Przyjacielski ogień! Hej, a może by tak wybrać się kiedyś na wspólny posiłek? Ja stawiam oczywiście.